Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj z PKP Toruńska. Jestem dzisiaj po drugiej stronie, to co, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Tak wygląda oto pierwsza praca. Powiem Wam, że zobaczcie, fajne chaszcze są, takie super turbo mega wielkie. To nie jest może jakoś super długa linia, ale jest naprawdę co pokazać. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Widzicie, trochę rosy jest. Jak widzicie, wrzucam teraz relacje codziennie i przez jakiś czas na pewno. Jezu, ile tej trawy. I coraz więcej będzie tych relacji u mnie na kanale. Mogę wam pokazać, tylko zobaczcie, co znalazłem. Nieśmiertelny lub. Tam mamy trasę toruńską. I halę, na której ostatnio byłem na dachu. Powiem wam, że lubię chodzić, nie lubię zamulać. Jest 11 listopada, jest święto niepodległości. Nagrywałem już jedną relację, to pewnie puszczę wam trochę później, ponieważ naprawdę mam mega, mega dużo relacji. Zobaczcie, tutaj mamy też Anoka pisanego od tyłu, Forma Crew, Bielański Folklor i Fetor. Jak widzicie, ktoś tutaj ostro walczył. W ogóle już ktoś mógłby te puszki pozbierać po sobie.
Tu mamy kamę. Nieźle pojechane. Tak to wygląda, moi drodzy. Pokażę wam jeszcze szybko pod wiaduktem srebro. A może i srebra, już nie pamiętam. Widzicie, tutaj już nic nie ma. To jest jakaś miejscówka do chlania. Wszędzie pełno szkła. No, ciekawe, co to jest. Tutaj w tym jakieś szyby wentylacyjne. Tu mamy jeszcze fetora, zobaczcie. I z tyłu plac budowy, deweloperka, powstają nowe bloki. Kurde, co tam jest? Naprawdę ciekawa akcja. Bardzo chciałbym wiedzieć, co tam jest. Patrzcie, jaki napis, jebać chelupów. Oczywiście zgodzę się w 100%. Właśnie wywalamy z tej brauniarni. Patrzcie, to wygląda w ogóle jak poroże jakieś. Ja wam pokażę jeszcze akcję, która jest tutaj pod wiaduktem. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Dzięki, że oglądacie moje relacje. Naprawdę robię to dla was i dla samego siebie, ponieważ no nie potrafię siedzieć w jednym miejscu. Po prostu uwielbiam podróżować. To teraz można powiedzieć, że mam trochę czasu. Zobaczcie tylko jeszcze na towarówki. Tam też mamy kamę. A obok nie wiem, co to jest.
Tu mamy HXM, ONS, ATR. Słuchajcie, wiecie co, naprawdę zobaczcie na kompie, jak to będzie wyglądało. Jak wyglądają te prześwietlenia. Czasami wygląda to naprawdę ciekawie. Jeszcze mamy coś. Zobaczcie jaki tak Leroya. Super turbo mega duży. A my się wbijamy pod stację, czyli dokładnie Warszawa Toruńska. I zobaczymy, co tu się dzieje. Ja tu byłem ostatnio rowerem. Dokładnie kilka dni temu. Powiem wam, że muszę znaleźć też ogólnie akcję, żeby to montować trochę czasu, bo to trzeba jednak przysiąść, a jeżeli cały czas się jest w ruchu, to nie jest to łatwe, ponieważ załóżmy nagrywacie w dzień, później musicie spędzić czas z rodziną, więc później trzeba to montować, tak? Więc postaram się i zmontuję to wszystko jak najszybciej. Patrzcie, tutaj mamy jeszcze bardzo fajną pracę. Tu jest Toruńska. Tutaj mieszkają żółwie ninja. Ruch jest. Mazak, Superstar. To jest shop.
I Elmo. No właśnie, to srebro pamiętam tutaj. Powiem wam, że strasznie podoba mi się jego styl. Zawsze jak widzę jego pracę, kurde, normalnie są zajebiście wykonane. No i to wszystko, słuchajcie. Tak wygląda jeszcze wiadukt. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Dziękuję, że ze mną byliście. Pozdrawiam was serdecznie, Człowiek Artysta, elo.